Hej kochani, takie, no nie postkomentum, takie, taki wieczorny dzień dobry troszkę będzie. Jeszcze w odniesieniu do tego, o czym mówiłem, tam akcja, która, którą sobie wymyśliłem, znaczy sobie wymyśliłem, przyszła mi do głowy. I widzę, że spotyka się z bardzo dobrym od, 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 odbiorem. E, już pomijam to, że powiem wam szczerze, że jak zwykle zresztą wśród Polaków, gdzie dwóch Polaków, tam cztery opinie, przynajmniej w niektórych przypadkach. Eee, I powiem wam tak, że bo moja mama się okazuje, skubana ogląda wszystkie moje filmy i to natychmiast. Ona za chwilę po tym, jak, jak udostępniłem, nie wiem, może minęło pół godziny, może czterdzieści minut, przyszła do mnie na stryszek i mówi do mnie tak: Michał, ja mówię, co? Wiesz, ta akcja z koszulkami to fajna jest. Skąd ty o niej wiesz? No przecież oglądałam twój filmik przed chwilą. A, okej, super. Wiesz, tylko ja sobie tak myślę, mówi mama. Ja sobie tak myślę, że może nie w dniu, kiedy ludzie do pracy idą, żeby też nie drażnić pracodawców. A poza tym wiesz, jak się jeździ do pracy autobusem, czy metrem, czy czymkolwiek, to się zazwyczaj jeździ tym samym, o tej samej godzinie, z tymi samymi ludźmi w, w wagonie czy w autobusie, no fakt. No i może nie w tym samym dniu, ale jak tam będzie jakiś w tym autobusie czy w metrze psychopata, to sobie zapamięta twarz danej osoby i potem ją gdzieś na ulicy może zaczepiać. Ja mówię, no masz rację w sumie, nie? I tak sobie podyskutowaliśmy chwilę jeszcze ten i tak doszliśmy do wniosku, ja doszedłem, mówię, wiesz co, to może zrobimy inaczej. Zróbmy taką akcję z koszulkami w sobotę albo w niedzielę, ale na zasadzie takiej, że wszyscy na przykład przyjdziemy do, na Victoria Square w Birmingham. Po prostu przy, niech przyjdą wszyscy Polacy, z, wszyscy, no chciałbym, żeby wszyscy. Niech przyjdą Polacy w koszulkach z emblematami e, narodowymi na Victoria Square w jakąś sobotę, na godzinę dwunastą, z, z dziećmi, z rodzicami, z jakkolwiek. Niech się tam pojawi, biało-czerwono się zrobi, niech na tym square'ze. Czemu nie? Wiecie, czytam, mam dyskusję też z, z widzami niektórymi. Ja wiem, słuchajcie, opinie są podzielone. E, z różnych perspektyw różnie to wygląda. E, ale przed chwilą miałem rozmowę z, z, z jedną z widzek, która, no, przyznam szczerze, nie będę wymieniał imienia, ale przyznam szczerze, że byłem zaskoczony tym, co napisała, bo napisała, że tak naprawdę nic się nie stało. Co mnie uderzyło. Bo jak można powiedzieć, znaczy, dobra, nie chcę tego oceniać, ale nie, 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 ja, nie, ja bym w życiu nie powiedział, że się nic, jak to się nic nie stało. Inna z widzek pisze, że mieszka w Nottingham. Czekajcie, to takie ala podkomentum będzie teraz. E, Alicja Krąg pisze, że mieszka w Nottingham od dwa tysiące, października dwa tysiące piętnastego roku. Odnosząc się do pytania, piszesz, Alicjo, czy przesadzasz mówiąc, że Brytyjczycy uwzięli się na Polaków? Uważam, że tak. Albo inaczej, ja nie doświadczyłam żadnych rasistowskich czy ksenofobicznych zachowań w stosunku do mnie czy innych Polaków. Dobrze. W pracy mam prawie samych Anglików.
I od początku byłam przyjęta jak swoja. Na początku miałam jeszcze problemy z językiem, oni spokojnie tłumaczyli mi, o co chodzi, powtarzali, gdy nie rozumiałam, zapraszają na imprezy firmowe, spędzamy czas poza pracą. Również nie rozumiem twojej niechęci do czarnoskórych, no to już jest w ogóle inna bajka, no ale okej. Czy innych imigrantów. S- y, sytuacje, które opisujesz, nie mają miejsca w Nottingham, może w Birmingham jest inaczej, nie wiem, nie byłam. Wszyscy są częścią społeczeństwa, jesteśmy różni, ale wszyscy jesteśmy ludźmi. A ja się z tobą zgadzam, akurat do tej momentu się zgadzam z tobą, Alicja, jasne. Tylko wiesz co, to co piszesz, to jest taki optymizm osoby, która nawet jeszcze nie jest roku tutaj. Bo ja byłem taki przez trzy lata mieszkając w Anglii. Ja byłem tak zachwycony tą wielokulturowością, że nawet jak spotykają mnie przykre sytuacje ze strony innych, to ja je ubierałem na karb różnic kulturowych, złego dnia, czegoś tam, tłumaczyłem sobie to. Ja się tak naprawdę radykalizować zacząłem chyba od niecałego roku. Ale ra- no radykalizować, no dużo słowo. W sensie zacząłem być taki, że, że, że przestałem pozwalać sobie na pewne rzeczy. Wiecie, jeszcze gdyby trzy lata temu ten mój yy, yy, kumpel Jamajczyk zaczął wjeżdżać na, na pijanych Polaków na przystankach autobusowych i że wszyscy są tacy, to bym mu pewnie przytakiwał, masz rację, stary, no jest tu tyle Polaków, oni piją i w ogóle, wiesz, nie? A teraz nie. Dlaczego wrzucasz do jednego kotła wszystkich? Czy ja wrzucam wszystkich Jamajczyków do jednego kotła tylko dlatego, że zaszczany kurwa i zaćpany Jama- Jamajczyk jechał w autobusie ze mną i śmierdziało w całym autobusie? To mówię od razu, że cała społeczność jamajska śmierdzi szczochami? Nie. Tu o to chodzi. Słuchajcie, właśnie tu jest to. To jest ta, to jest coś, co... Nie chcę mówić, że, że trzeba zrozumieć, bo, bo to jest zbyt patronizujące, ale <coughs> chyba nawet nie o to chodzi. Chyba trzeba dojrzeć tak samemu w sobie do, do, do tego, słuchajcie, pamiętajmy o jednej rzeczy. My wszyscy Polacy jesteśmy przede wszystkim skażeni tym, że my zawsze y, uważaliśmy się za gorszych. Jeżeli ludzie na nas plują i mówią o nas źle, to my im przytakujemy z przyzwyczajenia. A bardzo wielu nas, pongliszy, mieszkając w Anglii już kilka lat, oduczyliśmy się przytakiwania, jak ktoś na nas pluje. Nie, my wtedy nie mówimy, że deszczyk pada, tylko odpluwamy. To jest ta różnica. No ale to trzeba pomieszkać właśnie w, na zachodzie, żeby się nauczyć takich reakcji, bo będąc nadal w Polsce, niestety, moi drodzy, ale będziecie cały czas kurwa kiwać główkami grzecznie, że tak, no, Rosja chce do nas dobrze, Niemcy chcą do nas dobrze. Wiecie, no może teraz przesadzam, ale chodzi mi o ten, o ten, o ten, o ten, nasz, o ten nasz garb polski taki, który właśnie powoduje, że co? Że mamy się pozwalać bić? Że no, tak jak napisała ta widz, nic się nie stało. No Polacy nic się nie stało, tam zabili jakiegoś Arka, dwóch pobili kolejnych, a nic się nie stało, zostawcie to. Patologia jakaś, ten. Jak rozmawiałem z moim kumplem Anglikiem w pracy, on mi powiedział, bo tam gadaliśmy o przyczynach, on powiedział mi, mówi, niezależnie, Michael. On powiedział, Michael, spokojnie. Niezależnie jakie byłyby przyczyny, ci młodzi ludzie nie powinni nikogo atakować. To jest przestępstwo. To jest crime. A jeżeli zaatakowali tego człowieka dlatego, że mówił po polsku, to powinni iść siedzieć za hate crime. To są słowa Anglika.
To też właśnie co mówisz, Alicja, że, że masz znajomych z pracy, którzy tak, i że nie spotkało cię nic. Fantastycznie, cieszę się twoim szczęściem, że masz akurat takie otoczenie. Ja miałem różne otoczenie, miałem i równie bardzo przyjacielskie, jak i również bardzo nieprzyjazne dla mnie. Yy... I, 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 i piszesz o tym, że spędzacie razem czas i tak dalej. Dobrze, ja ci zadam inne pytanie, Alicja. Jeżeli masz tych znajomych Anglików, ilu z nich zaprosiło cię do domu na niedzielny dinner, late dinner? Ile z nich zaprosiło cię na obchodzenie wspólnych świąt? Chodzicie razem na zakupy? Dzwonicie do siebie, żeby sobie pogadać o pierdołkach? Bo mówisz, że spędzanie, słuchajcie, wychodzenie po pracy e, prywatnie typu do pubu czy gdzieś to jest norma. A ja się pytam, Alicja, czy jest ta anglika, anglikańska zażyłość z tobą taka bardzo wielka, że, że ten? Bo, bo ja wam powiem szczerze, że ja bardzo długi czas, pomimo mając znajomych Anglików i tak dalej, ja żadnego z nich prawie nie, prawie żadnego z nich nie nazywałem przyjacielem. Od nie da, od jakiegoś tam czasu, powiedzmy od dwóch lat, mam już takich y, kilku, który, którzy są przyjaciółmi moimi, w sensie takim, że, że się wpuszczamy do domu, znaczy oni mnie wpuszczają do swojego domu, do swojego życia, opowiadają różne rzeczy o sobie, wiem, jesteśmy blisko. Ale to zajęło sporo czasu. Oni są bardzo nieufni, a już szczególnie do obcokrajowców. No i mówisz, że straciłaś do mnie szacunek dlatego, że się przesiadam w autobusie. Alicja, powiem inaczej, nie chcę zabrzmieć protekcjonalnie, ale naprawdę dam ci dwa lata. Dam ci dwa lata i za dwa lata napisz to samo. Jeżeli napiszesz za dwa lata to samo, to ja się pociągnę za nos i, i posypię głowie popiołem. Bo u mnie była dokładnie ta sama akcja. Też byłem zachwycony, też tłumaczyłem tych ludzi, że się zachowują tak, a nie inaczej i tak dalej. A teraz powiedziałem nie, będę się zachowywał tak jak oni. Jeżeli ja dosiadam się do, do kogoś czarnego w autobusie, ten ktoś ostentacyjnie się przesiada na inne siedzenie, to ja będę robił z nimi dokładnie to samo. Koniec. Skończyło się dobre. Sorry. Ja wiem, ja wiem, teraz pewnie tam sporo z was będzie mówiło o tym, że jestem... Tak, bo jestem emocjonalny, bo jestem, moi drodzy, jestem. Byłem i zawsze będę. Tu się nie zmieni. Ale ja uważam, że my powinniśmy zrobić coś z, z tym, co się w tej chwili dzieje. Słuchajcie, a propos tego, co mówiła jedna z widzek, nic się nie stało. Jeżeli nic się nie stało, to dlaczego delegacja rządowa się wybiera jutro do Londynu z Polski? Nic się nie stało? Już pomijam tam, że kolejny widz pisał, o, jakoś nie było głośno, jak Polacy mordowali, ale przepraszam. Piszesz o gangu trzech gości, którzy zabili y, y, człowieka dla pieniędzy, Polaków. Trzech Polaków zabiło jakiegoś Anglika czy kogoś tam dla pieniędzy. A tu mówimy o czym? O pobiciu i to, to te pobicie, o którym my mówimy, to nie jest pierwsze. Hej, mówiłem o tym wcześniej. Um, Patryk J. pisze, że... Um... Czekaj, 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 bo dojdę do tego. Um...
Pisze, że też byś się wkurwiał, jakby ci ktoś na ulicy napierdalał jęzorem po niemiecku i by nawet zdania nie umiał powiedzieć po polsku. A mieszkasz we Wrocławiu lub w Gdańsku? Bo tam się ludzie tak wkurwiają właśnie na Niemców, którzy tak robią. Piszesz, jesteś w Anglii, staraj się tak nie odnosić, nie obnosić z polską mową, albo przynajmniej naucz się gadać w kraju, w którym się znajdujesz aktualnie. Stary, e, ja nie wiem, ty może mojego C V nie widziałeś, ale ja e, pracowałem na przykład jako e, doradca w urzędzie miasta, więc ja mówię po angielsku. A to, że jak na przykład odbieram telefon od przyjaciółki czy od mamy, to nie będę do niej mówił po angielsku, dlatego że jestem w autobusie czy w, czy w pociągu, czy gdzieś, po to, żeby nie obrazić osób naokoło. Tylko będę mówić po polsku. Skoro Pakistan potrafi mówić w swoim języku publicznie, Hindus mówi publicznie w swoim języku, Jamajczycy używają swojej pięknej gwary patła, wszędzie i tylko gdzie tylko mogą, nawet w, w kontaktach oficjalnych z Anglikami, żeby podkreślić swoją jamajskość. Dlaczego ja nie mam mówić po polsku do mojej własnej matki albo do koleżanki, czy do kolegi? Bo wiecie, ja tu widzę teraz takie nas-, nastawienie, po części zaczyna się znowu nastawienie, nie, nie róbmy z tym nic, zostawmy, niech będzie cichutko, niech ten... Ludzie, ja was nie namawiam do tego, żebyśmy szli teraz podpalać angielskie domy i demolować angielskie samochody i sklepy. Nie, absolutnie nic z tych rzeczy, żadnej przemocy. Pokażmy się od jak najbardziej pokojowej strony. Pokażmy się od tej strony, zresztą a propos tych koszulek, że te emblematy mogą wkurzać. Ja wpadłem na jeszcze jeden pomysł właśnie po rozmowie też z mamą. Yy, są takie strony, sami sobie znajdźcie, nie będę wam mówił gdzie, żeby nie było, że potem mi ktoś zarzuci, że promuję jakąś firmę i pewnie mam od nich kasę. Nie, od nikogo kasy nie mam, a se sam znalazłem. E, taką stronę, gdzie jest, gdzie można sobie zamówić, na zamówienie sobie zrobić koszulkę i oni nawet jedną zrobią. Taki, to, co chcesz. Nie są tam tanie, dziesięć funtów chyba taki t-shirt kosztuje, ale, ale nieważne. Można sobie zamówić taką koszulkę, jedną, dwie, trzy, jakkolwiek. Ja sobie zam-, stwierdziłem, że sobie zamówię jeszcze jedną koszulkę, która będzie w, w kolorach e, polskich i w kolorach Union Jack, czyli brytyjskiej flagi narodowej, tej e, United Kingdom. I będzie na niej I'm proud to be Ponglish. Pon będzie po biało-czerwonemu, Glish będzie w Union Jack, czyli niebieski, biały, niebieski, czerwony i czarny. I biały. No, tak, no. Wiecie, o co chodzi? Zróbmy to. I jeszcze jedna to mi mama podpowiedziała, mówi, a jak no dobra, tak zrobicie tą, y, ten taki zjazd, że tam na y, Victoria Square w Birmingham się pojawią ci wszyscy ludzie w, w tych koszulkach, to niech mają koszulki z emblematami, ale niech trzymają w rękach brytyjskie flagi. I świetny pomysł mamusia ma. Nie, pokażmy to, że jesteśmy tutaj społecznością. I że nie powinniśmy być traktowani w taki sposób.
No i to na tyle. Na śniadanie sobie zróbcie jajecznicę, bo nie mam lepszych pomysłów. Ja akurat będę mieć bułkę z moim przeulubionym ee, serkiem. Kupiłem znowu taki serek, bo to mam ten kurdyjski sklep w drugiej wiosce i oni tam mają takie serki. Pokażę wam kiedyś słoik, bo teraz już wyładowałem do miseczki, więc nie mam słoika wróćcie. No. Życzę wam udanego tygodnia, kochani. Śpijcie dobrze. Teraz, jak ktoś mnie będzie jeszcze oglądał, a jak nie, to życzę wam udanego dnia, poniedziałku. Niech będzie moc z wami, a przede wszystkim, kochani, słuchajcie, to, że ja jestem impulsywny, ale też jestem na tyle impulsywny, że nie namawiam nikogo do tego, żebyśmy od razu lecieli na barykady. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy się postawili, ale postawili w sposób mądry. Postawmy się w sposób mądry. Nie bądźmy jak czarni, którzy będą e, od razu robić rozróby i demolować miasto. No? Nie bądźmy jak Azjaci, którzy od razu wytoczą milion spraw sądowych. Nie. Zróbmy to właśnie tak. Białe koszulki z czerwonymi emblematami typu, nie wiem, flaga, godło polskie, cokolwiek, w ręce brytyjska flaga, albo koszulka z napisem I'm proud to be Ponglish i dwie flagi, brytyjska i polska. No. I to wtedy zobaczymy taki concern, taki u. No. Wiesz, i jeszcze a propos Alicja Krąg, wiesz, ja, ja wiem, nie chcę mówić, że mieszkasz za krótko w, w Anglii, potem mieszkasz w Nottingham, to też jest trochę inne, inne miejsce, może tam nie ma tyle mniejszości. Może spotkać też innych ludzi. Słuchaj, ja, ja w, w moim otoczeniu też mam i Anglików takich, którzy, którzy są strasznie open-minded i oni są tacy wręcz, wręcz, wręcz przepraszają, że, że są nietolerancyjni. No, może nie oni, ale ich, reszta ich społeczności. A są tacy, którzy się strasznie obnoszą właśnie z tym byciem British i pff, imigrancie, wiesz. Ludzie są tylko ludźmi, są różni, ale to wcale nie oznacza, że możemy mówić o tym, że nic się nie stało w momencie, kiedy zabito kogoś tylko dlatego, że mówił po polsku. Potem, że kogoś pobito, potem, że wcześniej, że kogoś opluto, wcześniej, że kogoś coś tam. Co będziemy tak całe życie przepraszać? Może właśnie fakt, faktycznie czas się postawić. Ale mówię, postawić się nie na zasadzie agresywnej, tylko postawić się w sposób mądry. Pokazać swoją siłę. Siłę, którą mamy w sobie i reprezentujemy, jeśli stoimy razem w grupie, kochani. Pamiętajcie, samotny wilk może przeżyć w lesie i mieć fajny czas, bo jest samotnym wilkiem. Ale jak spotka go inna wataha, to go zagryzą. Natomiast jeżeli samotny wilk będzie y, częścią innej watachy, to żadna inna wataha tej watachy nie zaatakuje. Albo nawet jeśli, to wataha się obroni. Więc bądźmy watachą. Zresztą wczoraj tłumaczyłem mojemu kumplowi Scottowi, znacie go zresztą z opowiadań, tłumaczyłem mu, że Polska nie powinna mieć orła w, e, w godle, tylko powinna mieć wilka w godle, ponieważ Polacy, ja uważam, my Polacy jesteśmy bardziej wilkami z natury.
Uważam, że jesteśmy bardziej wilkami z natury, ale o tym zrobię osobną pogadankę. Wytłumaczę wam, dlaczego tak uważam. Muszę sobie zapisać, żeby nie zapomnieć. Bo jestem sklerotykiem, mam już czterdzieści lat. Wilk, Polak. Godło, to będę wiedział. Tak. Sami sobie przemyślcie, dlaczego powinniśmy mieć wilka zamiast orła. Bo jesteśmy wilkami. Dobranoc, znaczy ja mówię dobranoc, bo idę spać, a y, i jednocześnie mówię wam dzień dobry, bo wtedy wstajecie, kiedy mnie oglądacie, kiedy ja idę spać. Tak? Tak. Kakałko sobie zróbcie na śniadanie, chociaż nie kakałko usypia. To na, nie róbcie na śniadanie. Zróbcie sobie herbatki. No. Na razie, papa kochani.